Siemaneczko, ty Bobix i witam w kolejnym odcinku z Minecraft Party! Tak! Lecimy z kolejnym odcineczkiem z Minecraft Party. I zaczynamy od, kurczę, jak ja to nazywam, Snake'a. <laughs> Jest jakiś Polak nawet na czacie, bo jak widzicie, już lecą jakieś przekleństwa, co nie są fajne. Więc tam czatu nie musicie zawsze czytać! Dawaj go przetnę, jest! Przeciąłem go chyba. Panie, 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 panie. O ty! Chamie bezczelny, ale go przeciąłem przecież, tej, co jest? Przeciąłem go normalnie sobie, a ten kurde, nie wiem, co się chyba zbugowało, ale byłem piąty, byłem piąty. Super, super, byłem piąty. Więc no nie jest tak źle. Mógłbym być może czwarty, no ale cóż, dobra. Dobra. Teraz sobie trzeba lecieć z łukami, tak? Dobra, dajcie mi łuk, dajcie mi strzałę. Ja tutaj wszystkich zaraz pozabijam. A, wszystkich tu pozabijam, tylko ja, proszę mi myszka się ogarnąć, bo... Kurde, zmieniłem sobie myszkę, powiem wam. I ona mi tak nie ogarnia, co czasami coś przerywa. Nie wiem, przez co to jest spowodowane. A myszka nie jest jakaś byle jaka, kurde blaszka. To nie jest taka... Jest! Z Biedronki, czy tam z Stonki, czy tam z czegoś za 5 zeta. Kupię sobie już jakąś taką normalniejszą myszkę, żeby, wiecie, wydałem więcej, ale żeby ona była. No i tak zacina, i tak zacina, czyli lepiej kupować taniej i na krócej. <laughs> Nie no, sam nie wiem, dobra. W poprzednim materiale, ten materiał był z... Ło! O ty kurde, chamie bezczelny. O, dobra, jednego zdjąłem. W materiale z... Czekajcie, z czego to było? A, z parkura, z Deathruna. Pisaliście mi w komentarzu, że Bobix, nie podoba mi się twoje zachowanie, bo coś tam, dlaczego się tak zachowujesz? No, nie wiem, zachowywałem się normalnie, tak jak zawsze się praktycznie zachowuję. No może byłem trochę zdenerwowany, bo miałem taki nieswój dzień. Co chciałem zrobić, to mi nie wychodziło. Tutaj, wiecie, włączam Minecraft, Minecraft mi cały czas crashuje, tutaj włączam, nie wiem, przeglądarkę, to zaś nie działa internet i się takie rzeczy działy. Wow! I mnie zabił, Bobix, ty! Siema. Siema, siema. No i kurczę, byłem zdenerwowany przez cały dzień, bo co nie zrobiłem, to kurde mi aż nie wychodziło. Masakra normalnie. I nagrywałem akurat odcineczek, jak widzieliście w odcinku, też mi za bardzo nie szło. Tak, nagrywam. Pozdrawiamy Deconectiona i pozdrawiamy Julkę Play. Pozdrawiamy widzów oczywiście. Jak widzowie grają, to trzeba ich pozdrowić, a nie jakichś tam chamów bezczelnych. Tylko widzowie, pamiętajcie, tylko pozdrawiamy widzów. Jest spoko. Dobra, zagramy sobie. Co, on jeszcze żyje? Nie. Ja go chyba nawet zabiłem. O, przepraszam. Jak cię zabiłem. To nie było Wymierzone, że muszę zabić widzów. <laughs> Okej, ale kontynuując, byłem tam właśnie zdenerwowany za bardzo. Jak po samej nazwie <clears throat> zdołaliście zauważyć, był Rage Quit. No, na Rage'u po prostu taki, wiecie, odcinek, od czasu do czasu trzeba jakoś wywalić te emocje w grze, żeby, nie wiem, tam nie niszczyć, kurczę, drzwi czy cokolwiek. No i przepraszam was za to. Wiecie, każdy ma swój zły dzień, tak opowiem. Każdy ma swój zły dzień. I mu nie idzie, ja akurat miałem wtedy ten swój zły dzień i tak to jestem osobą taką bardziej, wiecie, spokojną, tam lubię sobie porage'ować czasami, no ale wiecie, ale to przenikło wszystkie moje oczekiwania, moje, te, jak to się nazywa, zapomniałem. Moje siły, cokolwiek to można nazwać i normalnie, no nie dało się, no nie dało się. <laughs> Więc przepraszam, tam mi musicie, no, musicie mi wybaczyć. <laughs> Hop, nie mówię, że to się nie powtórzy, bo pewnie się tam kiedyś powtórzy, bo... Wow, nie można, no ja byłbym, kurde, już na mecie dawno. Co jest? Wow. I tam później byłem zdenerwowany na tą całą grę i tak dalej, i tak dalej, no ale dobra, omijmy już ten temat, było, minęło, jest już wszystko spoko i byłem ósmy, no patrzcie, no. Jesteśmy cały czas top 10. O, jestem tutaj pierwszy, pierwszego mi wylosowała, bo mam B, dobra, jestem B jak Bobix. Owieczki dawać, owieczki, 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 owieczki. Ja lubię was, owieczki, strzelać łukiem, co? Ej, nie mogę trafić żadnej owcy! Dajcie mi jeden punkt, no patrzcie, będę ostatni! 8, dobrze, jest, 8. Czekajcie, stąd sobie będę strzelał, pyk! Ło! Ło! Co to się stało tu na tym serwerze? Pyk, 9, dobra. Jest coraz lepiej. Pniemy się do góry, chociaż... 14 sekund, dawać! Dawać, 14 sekund, czekajcie, bo to trzeba na spokojnie, bo jak wiecie, będziecie tak chaotycznie, to nic nie traficie. Ej, strzeliłem owcy i się od niej odbiło tylko. Coś tu jest nie tak. No dobra, no. 8, dobra. Byłem 10! Tak, cały czas zamykamy w dziesiątce. No nie jest źle. Och. Paintball, o dobra, to jest to przy tych tablicach, to jest taka nowa rozgrywka, już ją pewnie widzieliście w poprzednim odcinku, gdzie z Bartkiem i Ulą. Hop. Dobra, pyk to, różowe, no to jak to taki był, no to. No to taki kolor jest. To jest ewidentnie ten, czarny, czarny, czarny. Dobra. Blue, dobrze, czerwony, to nie ma inszego czerwonszego jak ten czerwonszy. Cyjan, to... Jak to nie ten? Żółty.
Żółty, żółty, limonkowy chcę, limonkowy, ale to jest ten... Aj, limonkowy jaśniejszy, no mówiłem. No, co jest? No to jest takie, że nie tak jak są te kolory, tylko co się z tego robi, więc na przykład jak jest to od tej kałamarnicy, to musi być takie. No, byłem szósty, byłem szósty. <clears throat> Gdyby nie te parę błędów, może byśmy skończyli na jakimś wyższym miejscu i byłoby naprawdę spoko. Knight, oh, a, to jest to, tutaj musisz być. Muszę być królem tego tutaj <clears throat> podestu. Kurczę, przepraszam, mam jakąś dziwne gardło mi boli. Może to dlatego, że niedawno wstałem i wiecie, takie z rana. Hop, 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 hop. No, ej, cały czas mnie spychają. Ja będę królem tego podestu! Nie dam ci się. O, ty chamie bezczelny. Tutaj nie muszę uważać, żeby kogoś nie bić, więc mogę łoić wszystkich, mogę łoić wszystkich. Idę jak dres. A tak, to ty. Ej, to jest dobre na kucaka, na kucaka. No, ja mam już tutaj... Wow, wow, jak mnie wyrzuciło do leków. W Bieszczady tam żem prawie poleciał. Na kucaka, na kucaka. Ale takie cofki są dziwne na serwerze. Hop, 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 hop. Jedźcie ode mnie. No o ty! Ten się uwziął na mnie. Bezczelny cham. Masz, masz, o ty. A, da, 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 da. <clears throat> Pońcy, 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 pońcy. Dawaj, bijem, idź, zabiję ich. Byłem ósmy, super, byłem ósmy, fajnie. <clears throat> Więc jak na razie o, potion drop, ja pierdzielę. Jak na razie koksimy, więc jest spoko, mapka Mario, gdzie jest Luigi? Nie ma Luigi'ego. A tam jest Luigi, dobra. Potki, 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 szybko! Potrzebuję potek, nie kradnijcie mi potek! Nie! Potki, szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Jak najwięcej potek! Pij, pij! O, ale mam tu potek, teraz jestem już bogaty, taki rich się teraz czuję. O, patrzcie. Potkowy Bóg! Rzuca nam potki, żebyśmy przeżyli. Mówię, masz, daję ci ostatnie życie. Jak wygrasz, to będziesz żyła, jak nie przeżyjesz, to umrzesz. <laughs> Co? O, teraz przerąbane, bo jesteśmy otruci. Dawaj, pij. Pij. Za dużo lekarstw wypiliśmy i widzicie, jesteśmy otruci. Klikałem, no! Ej, klikałem przecież! What the fuck? 11 byłem, no no to już mi się nie podoba tutaj. Ewidentnie to mi się nie podoba. O, pyk, poprawię se, pięknie. Wipe out, dobra. Prawdziwie Bobix, ty tak dzisiaj Odyc. Dobra, ja ich dogonię. Wiecie, trzeba odpisać, kurczę. Trzeba odpisać. Ja wolę odpisać, mogę sobie przegrać, ale za to wiem, że odpisałem i nikt mi nie zarzuci. Bobix, ty jesteś Andrzej taki, że nie odpisujesz. Wow! Od nowa, od nowa, od nowa, od nowa, od nowa, od nowa. To... Opla.
Ósmy! Dobra, przynajmniej nie zamykałem. Przynajmniej nie zamykałem, nie byłem dziesiąty, ani tak dalej. Ktoś był drugi. Gratulacje, gratulacje. Chicken game. Okej. Tylko tu się mucha wzięła, jak zima jest już prawie. Śnieg pada. Dobra, chicken game. Dajcie mi kurczaków. Kurczaków mu. Pięknie, od razu jeszcze punkty dostałem. To jest dobrze. Trzeba uważać, bo kurczaki to minusik też jest. Tylko muszę teraz... O, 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 a ty zabijałeś moją krowę. A tamtego pomyliłem już drugi raz z krową, tego gracza, co tu stoi. Patrzcie, zabiłem krówsko. O, dawaj. Pointy, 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 pointy. Krówkę chcę! Krówkę, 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 krówkę! Dajcie mi krowę, dajcie mi krowę. O, jest. Nie trafiłem minus. Czwarty, super, czwarty, prawie podium. Czwarty to taki prawie trzeci. No bo co ty nie powiesz. Trzeci prawie... No, nie, nieważne, nieważne. Spliff, dobra. Splifa, niech mnie nie podkopie tutaj, nie ma tak łatwo. Jakbym się sam w swoją tą... Co ty tu narysowałeś? Patrzcie, gonią mnie, gonią mnie, kurde, blaszku, gonią mnie. Jak kopią za mną, to jest jakiś niewidzialny ziomek. O! A się im dałem, kurde, patrzcie, pierwszy raz tak szybko odpadłem w tym. Bo tam jakieś nie było widać typa. Patrzcie, teraz stąd wszystkich widzę. Tam typka nie było widać i on sobie kopał tak. Był kilometr ode mnie, ale kopał. Masakra, no co tutaj się dzieje w tym Minecrafcie? Czekajcie, zobaczmy, kogo my tutaj mamy? Tutaj jest jakiś sumer, coś tam, coś tam, to nie, bo mnie podkopywał, to przegrasz. Patrzcie, sobie biega, biega, ucieka, ucieka, biega, biega, ucieka, biega. Nie, nie, nie dasz rady. Krowa, zobaczcie, czy krowa w garniturze wygra. Ja obstałem, że krowa w garniturze wygra. Jakieś światełka mi przejechały koło domu. Lol. Dobra. Dawajcie. Krowa w garniturze. Krowa w garniturze! Kto wygrał? Krowa w garniturze? Tak czy tak był na podium. Tak czy tak był na podium, więc... O nie! Tutaj już z wejścia dostanę takie... Już mnie nie ma. Tutaj to już nie trzeba... Się starać za dużo. Ja walę. To jest jeszcze easy, to jest jeszcze easy, to jest jeszcze easy.
Krowa w garniturze! Jesteś krową w garniturze. A to wygrałeś. Wow! Krowo, ej! Nie dotknęło mnie! A bo to się tak wygina, zapomniałem. A musiałem być akurat przy tym takim, co było wygięcie. Bobix odpadł, hehehe. To jeszcze byłem siódmy, byłem siódmy, więc jest spoko. Diamond Mine! Nie wiem dlaczego, ale to zawsze, kurczę, laguje, to zawsze laguje. Moje diamenty, moje diamenty, dawaj, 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 diamenty, diamenty. Wow! Jakiś emeraldzik by się przydał. Patrzcie, co to się dzieje, jakieś lagi, to są ewidentnie lagi. Tutaj coś na serwerze. Niby wczesna pora jest taka. A kurczę, lagi są. Masakra jakaś. Dobra, dawać, nie zabierać mi moich. Pyk, o jest emerald. Chciałem emerald, mam emerald. Brawo, brawo, Bobix. Widzisz. Postarałeś się. Kolego, ale proszę mi nie wykopywać. Dlaczego ty mi wykopujesz? Ja rozumiem, że chcesz też wygrać, ale no ja muszę wygrać. Miejsce na podium w jedynce jest tylko jedno. No nie! Trzeci! Trzeci byłem! Jest! Jest! <laughs> Jest! Mógłbym być drugi, gdybym wykopał, gdyby mi się nie włączyło to o. Ekwipunek. Ja pierdzielę, dobra, teraz światełka, dobra, tutaj trzeba wszystko. Tak to ja, tak to ja, tak to ja, tak to ja. Kto inny jak nie ja? Kto inny jak nie ja? To jest przecież serwer premium. To jak ktoś mógłby grać na premium bez premium? No tak na moim premium, jak nie ma mojego premium. Dawaj, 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 dawaj. Czekaj. A wiedziałem, że trzeba się zatrzymać, a tak mi coś mi się czuło. Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj. Jest! Byłem trzeci! Znowu trzeci byłem, super! Drugi raz z rzędu byłem trzeci, dostałem więcej końców. Nie wiem po co mi te końce, ale je dostałem. Och, masakra. Tak, to ja. Kto inny jak nie ja? Każdy może sobie napisać. Dobra, to są moje bloki. To są moje bloki. Dawać, to ja cię zakopię, twoje bloki. Chodź się. Mój teren. Dawaj tutaj, wszystkie te arbuziki, wszystko, wszystko. Dawaj, nie ma. Ty gdzie z tą trawą? To jest zima. Nie ma trawy. Kolego. O ty kolego. Dawać wszystkich, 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 wszystkich. Nie ma, mój teren. Przejmujemy ten rewir, panowie. Szybko, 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 szybko. No, byłem szósty. No jeszcze trzy i bym był znowu trzeci, no. O, Rainbow Jump. Ja nie umiem w to grać. To jest najgorsze, że ja nie umiem w to grać.
Dobra, dawać. No tych tutaj jakoś skoki zmienili i... Wow. Przecież mu napisałem, że nagrywam, a to jakiś inny ziomek. Patrzcie, ile dzisiaj widzów, skurczę. Ile dzisiaj widzów złapaliśmy. Wow, ale by przez chwilę zlagowało i bym spadł prawie, nie? Hopla. O! No nie! Skoczyłem, nacisnąłem spację! A teraz będę już na... Drugi byłem, no... O, się teraz dziwiłem! Normalnie to powinny być takie lajki w komentarzach. Lajki, komentarze, lajki w komentarzach. Tak. Lajki w komentarzach, że to jest masakra, dobra. Boat race. Coś, czego normalnie no nie lubię, no. Co? Co mnie tutaj dotknęło, jak ja w niczym nie byłem? Dawać, szybko! Wyścigi, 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 dawaj, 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 pięknie. Piknie, piknie, hamuj, hamuj, znaczy tu się nie da hamować! Fuck! Ach, te emocje! Proszę państwa, dobrze, są emocje, są emocje, są emocje, są emocje. Tak i tak bym walnął w coś, no. Ach, przepraszam, że drę mordę, no ale wiecie, bez darcia mordy to się nie da grać, no. <laughs> Dobra, dawajcie. Dawaj, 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 dawaj. Musimy to wygrać, musimy to wygrać! Jest. Bobix, co, ty zamieniasz się w psa? A! Jest jak na farcie! Na farcie! Kurde, blaszka! A było tak blisko, no nie powiem. Ej, teraz mnie nikt nie dotknęło. Byłem drugi! Byłem drugi! Byłem drugi! Pięknie! Dzisiaj nam super idzie! Horse Race! Okej, lecimy z Horse Race! Horse Race, Horse Racing. To na to trzeba i na to trzeba dwie spacje. Oczywiście mam dwie spacje, ale nie mam dwóch myszek i... No nie w tą stronę! Dawaj! Dawaj, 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 dajesz! Dawaj, dwie spacje! O, wooden klawiatura, dawać. Takie dźwięki natury. Hop. Bo myślałem, że już kapeluszem zahaczę. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, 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 kurde. Ej, chyba jest ostatni, nie? Ej, czemu oni tak szybko biegają? Oni coś mają...
Byłem piąty, super. <laughs> Udało się być piątym, na piątym miejscu. Hot TNT. O nie. O nie. Hot TNT. Hot TNT. Hot TNT. Klap kaczka, klap, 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 klap kart. Ej, no patrzcie, klikam go! No! Klikałem w niego! Ja pierdzielę. Masakra. Patrzcie, mam wszystko spoko, ping, wszystko jest spoko, a klikałem w niego i nic. To jest ewidentnie zbugowana jakaś minigierka, no. O, Bobix, chodź SS! Gdzie jesteś, mój przyjacielu, kolego? Tutaj jesteś, dobra, chodź, SS. Walniemy sobie z tobą SS, walniemy hop, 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 hop. Szybki screen. Elo, elo, 320. Witam pana. Jak tam śmietana? Dzięki, spoko, spoko. Spix. Mam SS-a. Super, dobra. Znowu ship. O, znowu będziemy strzelać w kaczki. Dobra, to tutaj będziemy już kończyć powoli odcineczek. Po tej minigierce zakończymy odcineczek, bo się gierce powtarzają. Albo mi dają drugą szansę, żeby, kurczę, dzisiaj być... O, 13 punktów dostałem, super. To teraz 2. O, patrzcie, jakie lagi są aż na serwerze. Dużo ludzi już musiało przyjść. Albo wstali, albo mieli wolne. Nie wiem. Nie wiem, teraz się nie orientuję. Normalnie nie orientuję się, jak jest tydzień, co i jak. Wiecie, jak się idzie do szkoły, to... Minus 100%! Teraz to ja miałem takiego farta i pecha. Ja pierdzielę, stupid game. <laughs> Ktoś dobrze napisał. Hopcie, hop, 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 hop. O, soreczka, soreczka. Minus 100%, no nie tylko ja plus 10, ale byliśmy czwarci, okej. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć! Elos!